Siemanko, z tej strony Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku, jak już zauważyliście, jest piękny wiosenny dzień. Który dzisiaj jest? Kurde, młody ma urodziny. Nie 25. 25 lutego jest. Więc azotu siać jeszcze nie można, ale można pojechać z siarczanem magnezu. Łukasz, utopisz się. Kurde, nie utopię się, patrzcie, jest elegancko, jest, nic się tutaj nie robi takiego. Dobra, pierwsze co trzeba zrobić to w ogóle to tutaj przygotować. Jakaś woda. O, w dupę. Co tu się stało? Czemu to tak stoi? Kurde, mam nadzieję, że to mi nie podciągnie z wilgoci. Nie, no jest dobrze. Nie było w workach, bo bym wziął w worku, a tu był w big bagu. Jeszcze był 400 kilo taki wybrakowany big bag. A mi więcej nie trzeba teraz. O. Skąd będziesz wiedział, ile tego siarczanu do rozsiewacza zasypać, jak masz worek 400 kilo, a nie chcesz tyle wysiewać? Ano prosta sprawa, słuchajcie, wezmę taśmę, wezmę markier i zrobię 4 kreski. I wtedy będę wiedział mniej więcej, ile to jest 100 kilo. Chyba dobrze myślę. A wy jak myślicie? Chyba rozsądnie, nie? To powiem wam, że jak taka pogoda jest, takie słoneczko, to aż chce się żyć. Ile tu mamy? 60 centymetrów. 60 na 4 to takie trochę niepodzielne jest, nie? Nie no, co ja za głupoty mówię? Po 15 centymetrów przecież. Kurde, 60. Sorry, <laughs> ja miałem w liceum ostatni raz się baty uczyłem, miałem dwójkę. Kurde, to były czasy. 30 i teraz 15 to jest 45 i 60. No, to to. Z drugiej strony też sobie zrobię, żeby łatwiej było. No i tym sposobem, słuchajcie, mamy tu 100 kilo, 100 kilo, 100 kilo i 100 kilo. No tak mniej więcej, no. Tak mi się wydaje, że w tej górnej no może być trochę więcej jak 100 kilo. Ale to tylko siarczan magnezu. Jak wysieje trochę więcej, to się nic nie stanie. Raczej. I odpalamy. Pójdzie od strzała, bo ciepło jest.
To będzie, nie chcę świateł skrzywić od razu. Niby tu trzeba ustawić czwórkę. O, czwórka i zobaczymy. O kurde, nie mogę znaleźć szpachelki. Nie, szpachelkę mam. Nie mogę znaleźć noża do tapet, żeby sobie to rozciąć. Chyba to będzie szpachelką pomyśleć, jak to zrobić. Pójdzie to szpachelką. Coś tam pójdzie. Nie, pójdę po rękawiczki. Dobra. Są rękawice. Zatwierdzone przez Jarka. To można się bawić. Łopata nowa nawet jest. Nie jest ta stara, co była. Dobra. Załadowany. Trzeba podpiąć wałek. Kurde. Albo wałek na polu podepnę. No, tak zrobię. Rzucę sobie go tylko i na polu się zapnie wałek. Ale zaraz. Ja tu miałem coś posmarować. Tu miałem posmarować. Jak to tam kurna teraz posmarować? Ja pierdzielę, tu kalamitka jest. Tak tu od razu trzeba. No i dobra. Tu jest kalamitka. Faktycznie, kurde. A ja, ale tu nie dojdę z smarownicą, kurna. No ja. Panie, a czemu tak? Kurde, pod skosem to ta skośna by musiała być kalamitka, kurde. A nie prosta. Prosta jeszcze w drugą stronę. Kurde. Dobra, tak się zrobi trochę po majstrowemu, trochę po jarkowemu. O, tu z góry dam smaru. Trochę wetrze, kurde, będzie działać. Musi działać, kurde. A, jeszcze muszę wziąć jedną rzecz. Jakieś kombinerki. Bo muszę siew graniczny zrobić, muszę jedną tarczę potem zatkać. To w sensie zrobić, żeby się nie wysunęła, nie? To muszę to wyciągnąć stamtąd. No po prostu, kurna, no nie. Czy wy to widzicie? O.
I kita! Pojedziemy najpierw tu. A już nie jest. Trzeba tą kalamitkę wymienić jednak. Takie smarowanie sobie to nie smarowanie. O kurde, no. Pięknie. O, sarenki. No i pięknie. No, patrzcie. I co? I kurde, żadnych kolejn. Żadnych. Elegancko. Ja wiedziałem, że tak będzie. Tak musiało być właśnie.
Dobra, a ostatni przejazd. Tu fajnie dolatuje. Podepnę sobie ten jeden talerz po prostu. O, to. Chodź tu, dziadu jeden. Kurde, jedną ręką to tak. A ciekawe, czy mi to teraz tam potem zejdzie z tego. Chyba działa tak, jakbym chciał. Sypię za traktorem i na boki. Takie będą kolejne fest. Trzeba chyba szybciej stąd uciekać. A nieźle. Patrzcie. Patrzcie, co się tu stało, kurde. Ale nie, no nawet się kolejne nie porobiły. Bo jak tu przyjechałem, to bałem się, że będzie bardziej. Ale tu jest... Powiem wam, że tu i głęboszowanie by chyba nic nie dało. Trochę uciekłem ze ścieżki. Tu by i głęboszowanie nic nie dało na tą wodę. O, młody już podyla. <laughs> Tu by głęboszowanie nic nie pomogło, bo tu jest po prostu dół. I ten dół zbiera. Zresztą widać, jak tam jest wymyte dwie takie, no takie rzeczki ala są wymyte to i to płynie wszystko sobie tutaj. No nic, jedziemy dalej. Jakby tu pojechać, żeby to ręce i nogi miało. Nie wiem, jak tu ścieżka była. No tu sypało jeszcze, nie? Siarkę. Tu tak na wprost by przejechać. Albo tak jak z rozpryskiwaczem jechałem. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Kurde. Aleśmy się prawie utopili.
No i
No i się zakopał.
Tak ładnie szło. Spróbuję cofnąć delikatnie na blokadzie. Może się wyjedzie. O, na blokadzie wyjdzie. Na blokadzie wyjdzie. Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie. Tu do twardego, a potem w prawo uciec. Nie, mniej gazu, mniej gazu, mniej gazu. Dobra. Jeszcze, jeszcze. Kurna. Czekajcie, tu gdzieś było sucho. Trzeba stąd spieprzać. Kurde, trzeba wyjechać stąd. W poprzek najlepiej jakoś. Dobra. O ja.
Nie wierzę.
No i kurna, tak nie miało być! Moja pszenica! Kurde, ale tu... Ja pierniczę, ja byłem tam, tam sprawdzałem, wydawało mi się, że spoko, że wjadę, a tu jest po prostu... Kurna, tu się wjechać nie da. Przednim napędem by wyszedł, bo by się wydrapał do góry i by poszedł. A tu, kurde, bez przedniego napędu toż to ryje jak... Ale powiem wam, przez chwilę stracha miałem, bo myślę, kurde, przecież mnie tu nikt nie wyciągnie, jak ja tu wjadę. Dobra, jakby tu wyjechać, żeby się stąd wydostać sensownie. I kita! No nic, chwilę grozy przeżyte, ale na szczęście się udało. Wysieję resztę tego nawozu tutaj, gdzie będzie owies. Kurde, teraz strach tu wjeżdżać normalnie. Nie, tu jest twardo. Tu nie siądę, bo tu widać, że to sobie odeszło. Tu się tą tarczkę teraz zamontuję. I jedziemy. Trzeba to zrzucić do końca. Muszę to tu rozsiać, no bo co ja z tym zrobię, nie? To nie może zostać na rozsiewaczu przecież. Kurde, a jeszcze trochę tego jest.
No, ale się ubrudził. Dobra, trzeba jeszcze wyczyścić sprzęt. Przemyć. Powiem wam, że zestresowałem się tak, że się muszę napić aż. Ale kawę oczywiście. Teraz z mlekiem piję, ale bez cukru. Dobra, resztę się tutaj wyczyści. Wygrzebie. O. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!